Witajcie, z tej strony Ewa Rożnowska. W dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie o liczbie karmicznej trzynaście. A w numerologii liczba karmiczna trzynaście nazywana jest również długiem karmicznym pracy. A w tradycyjnym podejściu uważana jest za liczbę wskazującą na obciążenia u danej osoby w sferze pracy zawodowej. A skąd jednak to obciążenie się wzięło? A tak jak wspominałam w filmie, w ogóle w temacie karmy, jesteśmy zbiorem naszych doświadczeń, zbiorem wielu osobowości z przestrzeni wszystkich naszych poprzednich inkarnacji. I moi drodzy, to sprawia, że każde nasze działanie zostawiło swój ślad na naszej duszy, która przechodzi z inkarnacji na inkarnację, posiadając przy tym swoją osobistą specyfikację. Wiele teorii w numerologii wskazuje, że dług pracy powstał na podstawie wykorzystywania innych ludzi do własnych celów oraz zaniedbywania sfery pracy. Z moich obserwacji wynika, że owszem, taka opcja istnieje, zdarza się tak i bardzo często, jednak są jeszcze inne konsekwencje. Nie zawsze wynika dług pracy ze świadomego działania danej osoby w poprzednich wcieleniach. Bowiem dług karmiczny trzynaście pojawia się również u osób, którym w poprzednich wcieleniach wiele rzeczy przychodziło łatwo, gdyż przyszło im żyć w warunkach im sprzyjających. Wiele z tych osób w tamtych wcieleniach nie musiało intensywnie pracować, lecz jak to można ująć, wiele dostawało od życia na tacy. Stąd dusza może nie mieć wypracowanej umiejętności systematycznej i konsekwentnej pracy. W takim wypadku może pojawiać się w tym wcieleniu konieczność nauczenia się i wypracowania sobie tych cech charakteru. W związku z tym w życiu takich osób może pojawiać się wielokrotnie konieczność odbudowywania swojej stabilizacji bytowo-materialnej od podstaw. A to jest bardzo charakterystyczne przy tej wibracji. Zwróćmy uwagę, z jakich liczb składa się wibracja trzynaście. Jest nią jedynka, czyli jednostka człowiek, oraz trójka, czyli komunikacja i ekspresja twórcza. Docelowo sprowadza się tę podwibrację do liczby cztery, która oznacza stabilizację, trwałość, materię. Zatem liczba obciążona trzynaście wskazuje na człowieka, który zmaga się właśnie z materią, dążąc do stworzenia stabilizacji, przede wszystkim w sferach materialnych. Bardzo często również wskazuje na trudności w pracy. Może to objawiać się tendencją do częstego zmieniania zawodu, miejsca pracy. Może również objawiać się tym, że osoba obarczona tą wibracją czuje Czuje się często niedoceniana w pracy, czy nie uzyskuje pozytywnych rezultatów własnej działalności gospodarczej, czy w ogóle pracy jako takiej, pomimo ogromnego zaangażowania. Z reguły osoby te muszą wkładać więcej wysiłków w rozwój zawodowy, więcej angażować się w kwestię utrzymania się w danej pracy. Jednak jest jeszcze ważny element tej wibracji. Bardzo często przekłada się ona nie tylko na sferę zawodową, lecz również na inne sfery życiowe. I moi drodzy, osoby, które obarczone są tą wibracją, bardzo często są niecierpliwe, oczekują rezultatów od razu. Bardzo dobrze obrazuje to powiedzenie, jak tu zrobić, żeby się nie narobić, a zarobić. Co zatem można w tym wypadku zrobić i jak pozbyć się wpływów tej wibracji? Przede wszystkim zweryfikować, w jakich sytuacjach w taki sposób podchodzimy do życia. Najpierw należy zlokalizować, kiedy i jak reagujemy i jak się realizujemy, głównie w sferze pracy. Jeżeli zauważymy, że to, co wcześniej wspominałam, ma miejsce w Waszym wypadku, wówczas już, już nawet samo zdanie sobie sprawy z własnych błędów jest krokiem milowym do ich pokonania. Ponadto należy właśnie uzbroić się w tą przysłowiową cierpliwość w oczekiwaniu na rezultaty swoich działań oraz przede wszystkim nie mieć oczekiwań. One prowadzą do ukierunkowania energii właśnie na braki, a to zawsze prowadzi jeszcze bardziej do pogłębiania trudnej sytuacji. Zatem należy wypracować sobie takie cechy jak cierpliwość, systematyczność i konsekwencja. Bardzo często przy portrecie wychodzi, że dana osoba posiada chaos energetyczny poprzez nieumiejętne dobranie imion i nazwisk do daty urodzenia. To też może prowadzić do posiadania wielu cech, które mogą utrudniać nam wypracowanie takich umiejętności. Wówczas, moi drodzy, pomaga zmiana ustawień numerologicznych, docelowo też zmieniając wibracje, które generują niewłaściwe podejście do wielu aspektów. Bardzo ciekawą też kwestię zauważyłam, że liczba karmiczna trzynaście zostaje często złagodzona poprzez występowanie pod wibracji trzydzieści jeden. Ona dodaje nam dodatkowego wsparcia i sprawia, że osoby posiadające ją w swojej dacie urodzenia czy imionach i nazwiskach mają więcej szczęścia i wsparcia sił wyższych. I tutaj w tym wypadku, mimo występujących trudności, potrafią szczęśliwie wybrnąć z opresji, szczególnie w sferze pracy. Jeżeli liczba karmiczna trzynaście jest składową dnia urodzenia, drogi życia, kluczu wcielenia czy liczby realizacji intymnej, wówczas może być tak, że przez większość życia możecie doświadczać częstych przemian, transformacji w wielu sytuacjach życiowych, na przykład przeprowadzki, zmiana pracy, zmiana zawodu. Natomiast jeśli występuje w liczbie duszy, Utrudniać może osiąganie celów życiowych. Natomiast jeśli nawet je dana osoba osiągnie, wówczas może pojawiać się forma niezadowolenia z siebie mimo osiągniętych wysiłków. Z kolei jeśli wystąpi ta liczba w liczbie ekspresji, może ta osoba nie posiadać umiejętności skoncentrowania się na ukierunkowaniu zawodowym, bądź z kolei usilnie upierać się przy jednym celu, tym samym hamując swoje możliwości dalszego rozwoju. Tak ogólnie wygląda, można powiedzieć w skrócie, liczba karmiczna trzynaście. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, tradycyjnie zapraszam Was do komentowania i do zgłaszania się. Przy okazji tego materiału polecam też Wam kontakt ze mną w celu na przykład poruszania jakichś konkretnych materiałów, konkretnych tematów. Wezmę każde Wasze zgłoszenie pod uwagę i będę też odpowiadała na Wasze pytania w poszczególnych filmikach. Także do zobaczenia. Cześć!